Hej, hej, z tej strony Agnieszka Gaczkowska, a Ty słuchasz podcastu O-plotki. Podcast, w którym rozmawiamy o biznesie w oparciu o rękodzieło, często też eksportuję różnego rodzaju wskazówki biznesowe z doświadczenia prowadzenia ponad 8 lat działalności w tej branży. Dziś na tapet biorę warsztaty rękodzieła. Coś, co z branżą rękodzieła nieodłącznie się kojarzy i jest związane, czyli rozrywka, wyjście z domu po to, aby tworzyć, aby być kreatywnym, aby oderwać się od tego tempa codzienności. Zazwyczaj opowiadam Ci o tym, kiedy zapraszam Cię na warsztaty organizowane przez O-plotki <clears throat> lub zachęcam do tego, aby zorganizować je w Twojej organizacji, w Twojej firmie, w Twojej grupie, choćby koleżanek. Natomiast dzisiaj będzie trochę od drugiej strony. Jeżeli chcesz prowadzić warsztaty rękodzieła, to dziś opowiem Ci o kilku takich fundamentach, które na przestrzeni prowadzenia tych warsztatów już od wielu lat wydają mi się najważniejsze. Oczywiście nie wyczerpuję tematu. Opowiem Ci też o kursie prowadzenia warsztatów rękodzieła, który w końcu w O-plotki po 8 latach został złożony i wypuszczony do świata, do którego już można dołączać. Natomiast zacznę od tych kilku merytorycznych fundamentów, które myślę zabierzesz ze sobą, nawet jeżeli tylko masz ochotę posłuchać, a niekoniecznie chcesz już działać. No to nurkujemy. Powiem tylko, że będę opierała się na wpisie blogowym, który odgrzebałam na naszym blogu, więc w miarę szybko możesz też wskoczyć i zobaczyć wersję pisaną tego, o czym będę opowiadać i możesz po prostu gdzieś tam sobie poklikać, zapisać grafiki, czy nawet po prostu pewne rzeczy zacytować, użyć tego gdzieś u siebie w formie notatek. Także do dzieła. Zacznijmy od nazwy. O-plotki, tak jak ten podcast, to plotki przy oplataniu. To właśnie od warsztatów rękodzieła zaczęła się ta szalona działalność ekosystemu wzrostu i wsparcia dla twórców i fanów rękodzieła. Ta nazwa wzięła się właśnie od plotek, czyli takich nieformalnych spotkań, i oplatania, czyli właśnie różnych technik rękodzieła. Dla mnie to najlepsze jakby wytłumaczenie tej filozofii naszej działalności. I od samego początku zaczynałam od kilku fundamentów, które wtedy przyszły mi dosyć intuicyjnie, natomiast mam wrażenie, niekoniecznie wszystkim przychodzą, więc chętnie o nich opowiem. Bo wydawać by się mogło, że przeprowadzenie spotkania, którego celem jest pokazanie wiedzy z jakiegoś zakresu, na przykład, nie wiem, nauki podstawowych splotów szydełkowych albo wykonania ceramicznego kubka, to jest jakaś taka oczywista oczywistość. Ale im dłużej zaczynamy się nad tym zastanawiać, im bardziej fachowo chcemy podejść do tematu, tym więcej pytań pojawia się po drodze.
Dlatego wszystko to, co przychodzi mi do głowy na temat prowadzenia warsztatów rękodzieła, tak tu i teraz na szybko, w wielkim telegraficznym skrócie, chcę podać Ci właśnie w tym krótkim nagraniu. Oczywiście zachęcam Cię do pogłębiania tej wiedzy w kursie, ponieważ jak możesz się domyślać, tutaj bardziej mówię o tym, co, natomiast w kursie trochę bardziej pokazuję jak, ponieważ kiedy zaczniesz zabierać się za to w praktyce, zaczniesz faktycznie wdrażać w życie to, o czym Ci tutaj opowiadam, pojawi się masa kolejnych pytań, na które pewną odpowiedź znajdziesz właśnie w kursie. No dobrze, moje doświadczenie zbudowałam na podstawie kilku lat prowadzenia warsztatów. Głównie prowadziłam warsztaty z zakresu podstaw szydełkowania, później doszła do tego makrama i punch needle, takie moje ulubione techniki, w których sama dobrze się czuję, lubię uczyć, śmieję się często, że lubię bardzo to mięciutkie rękodzieło. Natomiast pomimo, że tworzę w wielu innych technikach, to jakby nie odważyłabym się ich uczyć. Wiele moich procesów jest bardzo intuicyjnych, bardzo jakichś takich na styku kilku dziedzin, dlatego jakby nie zaczynałam ich uczyć. Natomiast szydełkowanie, makrama, punch needle to takie techniki, gdzie widzę, że po prostu bardzo namacalne są te efekty pracy ze mną. Mój taki słodki punkt to zabieranie osób, które totalnie danej techniki nie znają, do takiego miejsca, gdzie mają opanowane podstawy i mogą już kreatywnie tworzyć własne wzory, własne formy. Czy to właśnie szydełkowe, czy to makramowe, czy to w formacie punch needle, w technice punch needle. Więc warto się zastanowić, zanim ruszysz, aby uczyć, trochę sobie pomyśleć o tym, czy ja już jestem osobą, która może uczyć. U mnie to było bardzo, bardzo trudne, bo wydawało mi się, że skoro mnie nauczyła babcia, <laughs> to jakie ja mam prawo, żeby uczyć innych? Bardzo dużo tu się działo w głowie takiego procesu, kto może mi dać takie pozwolenie czy prawo. Maniakalnie szukałam różnego rodzaju certyfikatów, kursów. Akurat na tamten czas nie znalazłam niczego odpowiedniego dla siebie. No i to było takie danie sobie pozwolenia, żeby w ogóle móc innych ludzi uczyć. Trochę jeżeli chodzi o pracę zawodową, moje zaplecze to jest architektura, no to miałam całą szufladę dyplomów i łatwo byłoby mi kogoś uczyć, natomiast <laughs> nie miałam szuflady dyplomów, jeżeli chodzi o szydełkowanie i ten najtrudniejszy moment to było takie przełamanie się i powiedzenie samej sobie, tak, masz prawo uczyć innych. I tutaj taka gwiazdka, myślę, że to jest takie bardzo typowe, bardzo kobiece, więc tu i teraz chcę Ci dać takie pozwolenie, tak, możesz. Aby uczyć inne osoby, wystarczy, że jesteś krok, dwa kroki przed nimi. Dla mnie paradoksalnie okazało się, że moja też taka ułomna umiejętność czy znajomość pewnych technik stała się moją supermocą.
Ponieważ nie zabieram się za uczenie kogokolwiek snutki <laughs> czy frywolitki, to nie jest level zaawansowania, w którym czuję się biegle. Natomiast uczenie osób, które totalnie nie potrafią szydełkować i zabieranie jej trochę za rękę do takiego poziomu, kiedy już pewnie czują się w podstawowych splotach i zaczynają kreatywnie kombinować i wymyślać własne wzory, to coś, co przychodzi mi z wielką łatwością. I okazuje się, że jest mi łatwo uczyć takie osoby, nawet paradoksalnie jest mi łatwiej uczyć totalnie początkujące osoby, zwłaszcza dorosłe, niż osobom, które mają trochę taką klątwę wiedzy, znają techniki, bardzo tak purystycznie podchodzą do popełnianych błędów, od samego początku chcą to zrobić turbo profesjonalnie. No i sprawia to, że ten próg wejścia staje się troszeczkę za wysoki dla osób, które po prostu chcą wydziergać swój własny sweter czy czapkę. Mówię o tym, bo zanim zaczniesz, warto w ogóle podjąć tą decyzję, że chcesz warsztaty prowadzić. Może chcesz, ale się boisz, że ktoś powie, że co ty tam się znasz, co ty potrafisz, ty to dopiero od roku dziergasz, dlaczego miałabyś prowadzić warsztaty i kogokolwiek uczyć. Włóż te wszystkie opowieści między bajki i po prostu działaj. Ja tak zrobiłam i jak widzisz, wyszło mi to na dobre. Więc zacznijmy od celu. Zanim ruszysz na podbój social mediów, tak, by prowadzić warsztat i go promować, żeby ktoś chciał przyjść na ten warsztat i zanim zaprosisz na niego pierwszych uczestników, zastanów się, co jest celem takiego spotkania. Może brzmi banalnie, ale warto się zastanowić, czy chodzi Ci o miłe spędzenie wspólnego czasu wolnego, bo na przykład pracujesz na etacie i szukasz rozrywki, jakiegoś poszerzenia grona znajomych, albo po prostu jakiejś miłej odmiany, ale może, czy celem warsztatów nie jest przypadkiem zbudowanie stabilnego dochodu z Twojej działalności rękodzielniczej. A może to jest jakieś jednorazowe wydarzenie charytatywne, typu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy albo akcja Tęczowy Kocyk lub ośmiorniczki dla noworodków. Nie zaskoczę Cię, ostrzegając, że Twoja komunikacja w kierunku potencjalnych uczestników warsztatu będzie zupełnie inna w każdym przypadku. Warto mieć tą klarowność od samego początku, wiedzieć, po co robisz te warsztaty. I to totalnie okej zarabiać na warsztatach, ale warto po prostu jasno to komunikować. Jeżeli warsztaty rękodzieła to dla Ciebie forma jakiejś takiej działalności regularnej, zarobkowej, to oczywiście od razu zapraszam Cię do kursu, ponieważ pewno to, o czym będę mówić, tak jak już słyszysz, jest dosyć oczywiste. Chociaż mam wrażenie, że o tych oczywistościach warto mówić, ponieważ często o nich zapominamy, zwłaszcza na początku.
Jasne komunikowanie, z czego wynika cena naszego warsztatu, na przykład, nie wiem, z jakości materiałów, które czekają na uczestnika, z Twojego doświadczenia, może faktu, że działalność jest po prostu legalna, odprowadzasz podatki od swoich warsztatów, sprawia, że potencjalny uczestnik inaczej postrzega wysoką cenę niż w przypadku, kiedy żądasz kosmicznej kwoty za na przykład po prostu takie towarzyskie spotkanie przy kawie. Dlatego właśnie zachęcam Cię do tego, żeby myśląc o celu, mieć dla siebie taką klarowność. Jeżeli czujesz, że te warsztaty rękodzieła to jest coś więcej niż tylko fajne spotkanie z przyjaciółkami, to warto to komunikować. Jeżeli myślisz o tym w kategoriach takiej regularnej działalności zarobkowej, formy pracy, to jak najbardziej warto to komunikować. Uwierz mi, na rynku coraz więcej osób szuka właśnie takich warsztatów, które są troszeczkę lepsze niż spontaniczne, no właśnie warsztaty takie zrobione, bo jednego dnia ktoś wpadł na taki pomysł, drugiego już je realizuje. Coraz więcej osób szuka warsztatów takich profesjonalnych, prowadzonych przez osoby, które traktują tą pracę, tą działalność totalnie na poważnie, chcą to robić legalnie i coraz większa po drugiej stronie jest rzesza osób, które chce to wspierać, właśnie kupując warsztaty w bardzo przyzwoitych rynkowych cenach. Czas. Zastanów się, jak wyceniasz swój czas. Bo najczęściej popełnianym błędem, który obserwuję, to podczas organizacji warsztatów, zwłaszcza takich zarobkowych, jest zjawisko przeszacowania dochodu właśnie ze względu na przeoczenie czynności związanych z warsztatem, które pochłaniają dodatkowe, ogromne zasoby czasowe. Dla przykładu, wydawać by się mogło, że 3-4 godzinny warsztat takiego twórczego spotkania to wyczerpujący czas, no ale jednak wydaje się opłacalny. Jeżeli odpowiednio wycenimy udział każdego z uczestników, tak, dodamy tam koszt materiałów, może jakiś wynajem sali, może jakiś dodatkowy poczęstunek. Jednak nic bardziej mylnego, bo okazuje się, że jest to tylko bardzo niewielka część całościowego kosztu warsztatów. Zauważyłam, że twórcy, z którymi często rozpoczynam współpracę, czy pracuję indywidualnie, mentoringowo, mastermindowo, najczęściej zapominają o wycenie czasu, który poświęcają na przygotowanie scenariusza warsztatu, zapominają o czasie i o środkach potrzebnych na promocję, żeby zebrać w ogóle grupę warsztatową. Zapominają o zamawianiu materiałów, czekaniu na paczkę, przygotowywaniu zestawów dla każdego uczestnika. Często kalkulujemy już koszt samych materiałów, natomiast nie wliczamy właśnie tego kosztu paczki, kosztu opakowań, kosztu drobnych ulotek, które wkładamy do środka, kosztu naszego czasu, pakowania, przepakowywania tego wszystkiego, a to wszystko kosztuje. Często niedoszacowane są też kwestie księgowe, Często takie podanie danych do przelewu albo kwestia organizacji formy rezerwacji miejsca na warsztaty, czy obsługa ewentualnych odwołań, zwrotów. To wszystko wiąże się z prowizjami, często bardzo drobnymi, malutkimi kwotami, ale kiedy je dodamy, nagle robią się z tego całkiem duże kwoty. Często zapomina się o komunikacji z osobami zainteresowanymi, odpowiadanie na maile, telefony, ewentualne odwołanie, zmiana terminu warsztatu. Zapomina się też o powarsztatowej obsłudze uczestników. Często pojawiają się dodatkowe pytania, chęć do kupienia materiałów, może jakieś polecenie miejsc, gdzie można się zaopatrywać na stałe w takie materiały. Mogłabym tak wymieniać bez końca, ponieważ każda technika rządzi się własnymi prawami, każda technika rękodzieła mogłaby do tego zestawu dołożyć <laughs> na przykład sprzątanie pracowni albo wypalanie ceramiki, dojazd do jakiejś wynajętej pracowni lub kafejki. Te koszty czasu i finansów związanych z organizacją warsztatów rosną. Zachęcam Cię do tego, aby przemyśleć takie ukryte koszty jak najwcześniej, wypisać je, nie bać się dodać je do swojej kalkulacji, nie bać się dzięki temu przez ten filtr uczciwie podawać cenę takiego warsztatu. Zaniżanie cen nie ma sensu. Oczywiście o wszystkich aspektach bardzo szczegółowo mówimy w kursie, także dlatego Cię do niego <laughs> dosłownie co akapit zapraszam, ponieważ mam wrażenie, że często wykładamy się właśnie na tych detalach, właśnie na tych drobnostkach, właśnie na tych drobnych opłatach albo nieumiejętności wycenienia choćby swojego czasu. Nie popełniaj tych błędów. Sama popełniałam je i wiem, jak były kosztowne. Także jeżeli chcesz prowadzić warsztaty profesjonalnie, chcesz to robić na poważnie i rzeczywiście zarabiać w ten sposób, no to warto skorzystać ze wsparcia. Ale tutaj jeszcze jeden temat. Miejsce. To kolejna ważna kwestia, która często jest ignorowana, <laughs> zwłaszcza przez prowadzących warsztaty, bo najczęściej zakładamy, że warsztat po prostu się odbędzie, zapominając, jak ważne jest zaplanowanie odpowiedniej lokalizacji. Sama przyznam, że warsztaty szydełkowania to pod tym względem, działalność mocno uprzywilejowana. Bardzo często wybieram po prostu kafejkę mieszczącą się gdzieś w okolicy, najczęściej wskazywanej przez nasze fanki, albo po prostu takiej, gdzie łatwo mi dojechać. No i spotykamy się tam na warsztaty. Biorę do mojego koszyczka włóczki i szydełka. Zazwyczaj wystarczy, że skontaktuję się z właścicielem, po prostu zarezerwuję stolik, ustalając wcześniej jakieś konkretne warunki współpracy. Czasami dostaję zniżkę na to, co będziemy zamawiać, więc też bardzo korzystnie. No i właściwie nie muszę się jakoś wybitnie martwić o własną pracownię. Natomiast są takie techniki rękodzieła, które ze względu na przepisy sanitarne, choćby takie handmade kosmetyki naturalne, czy mydła, Nie wiem, jakieś plakietki, które wkładamy do szaf, takie pachnące, sojowe. To są rzeczy, które już nie mają racji bytu w miejscach, gdzie podaje się jedzenie. No choćby na przykład biżuteria miedziana. Warsztat, podczas którego używa się różnych odczynników chemicznych, na których obecność w restauracji czy kafejce nie można sobie pozwolić, bardzo mocno ograniczają nam lokalizację takich warsztatów. W przypadku, kiedy organizator warsztatu jest w nieco trudniejszej sytuacji i musi kalkulować jednak ten koszt wynajęcia takiej specjalnej sali warsztatowej albo jakiegoś biura coworkingowego, które ma odpowiednie zaplecze, no to można pomyśleć o jakichś formach barteru, gościnnej wizycie w jakiejś zaprzyjaźnionej pracowni rękodzieła. I mówię o tym dlatego, że bardzo często widzę takie zblokowanie. Nie będę prowadzić warsztatów rękodzieła, bo nie mam własnej pracowni ceramicznej. Nie będę prowadzić warsztatów, bo ja to muszę mieć zlew i całą toaletę i całe zaplecze, żeby je przeprowadzić. Uwierz mi, są miejsca, które możesz po prostu na ten cel wynająć, albo możesz świetnie dogadać się z osobami, które już warsztaty prowadzą. Świetnie sprawdzają się właśnie współpracę z pracowniami ceramicznymi, które ze względu na piec potrzebują po prostu działać w jakimś konkretnym miejscu. No, sam piec potrzebuje konkretnych warunków, więc najczęściej osoby prowadzące działalność ceramiczną właśnie pracują w swoich miejscach, ale wiąże się to z dużymi kosztami, więc często otwierają się na taką współpracę, na różne gościnne warsztaty, właśnie formę wynajmu swojego miejsca lub dogadania się barterowo coś za coś, żeby po prostu takie miejsce utrzymać. Także jeżeli chcesz zacząć, rozejrzyj się po okolicy. Może wcale nie potrzebujesz od razu inwestować kroci w swoje miejsce. Może możesz zacząć u kogoś gościnnie. Także warto pamiętać, że brak własnej pracowni nie sprawia, że prowadzenie warsztatów jest niemożliwe. Pokusiłabym się wręcz o stwierdzenie, że taka wymuszona mobilność może pozwolić na solidne zbadanie rynku, zanim podejmiesz decyzję o kosztownej inwestycji lokalowej. Kolejny aspekt to materiały. Myślę, że jest to taki bardzo oczywisty aspekt, który wpływa na sposób prowadzenia warsztatów, ale co za tym idzie, wpływa też na sposób promowania warsztatów. Warto na samym początku określić, czy uczestnicy przychodzą z własnymi materiałami, czy to Ty będziesz je zapewniać jako organizator. <laughs> Wbrew pozorom nie jest to takie oczywiste. W dobie konkurencji ceną, no niestety, i takiego trochę smutnego wyścigu do dna właśnie w konsekwencji tej konkurencji cenowej, wielu organizatorów warsztatów sztucznie zaniża cenę, każąc później uczestnikom dokupować materiały niezbędne do skorzystania z samego warsztatu. <coughs> Przepraszam, często co widzę, to po prostu organizacja warsztatów na takich bardzo minimalnych zestawach warsztatowych, która sprawia, że ci uczestnicy później po prostu muszą dokupować, żeby było ich tyle, ile powinno. O ile ta praktyka, jak się domyślasz, prowadzi donikąd, niestety ciągle jest stosowana, zwłaszcza przez osoby początkujące, które w akcji takiej swoistej desperacji zebrania grupy uczestników uciekają się do, w ich opinii, jedynego argumentu, czyli ceny warsztatu. Jeżeli myślisz o stabilnym dochodzie płynącym z warsztatów, chcesz to robić na poważnie, to nie zaskoczę Cię pewnie wieścią, że taka strategia po prostu nie ma sensu. Warto jednak zadbać o to, aby jasno komunikować, jakie materiały zostaną na takim warsztacie zapełnione, a które będzie można na przykład dokupić sobie na zapas, nawet w trakcie warsztatu, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Z mojego doświadczenia pakowanie do warsztatowych zestawów materiałów najwyższej jakości to świetna praktyka, która sprawdza się w długiej takiej strategii. Klienci wracają, doceniają, często po bardzo długim czasie przypominają sobie, od jakich materiałów zaczynali. Później często sami kupując materiały, kupują trochę gorsze i są zaskoczeni tym, dlaczego te materiały, które kupuję samodzielnie, nie są tak fajne jak te z warsztatu. I pozostawia to takie bardzo dobre wrażenie na tym prowadzącym. Często moje uczestniczki wracają na warsztaty, 3 razy pytają, gdzie ja ten sznurek kupiłam, bo ten, który kupiły gdzieś tam na Allegro czy OLX-ie, to wcale nie jest taki fajny. No i wraca to. Jednak jest to strategia bardzo taka długoterminowa, nastawiona na budowanie stabilnej, rozpoznawalnej marki, której wartością jest po prostu jakość. Natomiast jeżeli chcesz przyoszczędzić na warsztacie, no to pewno uciekniesz się do materiałów, które są nieco tańsze, nieco bardziej dostępne. Może będziesz szukać jakichś okazyjnych cen. Dlaczego o tym mówię? Bo ani jedno, ani drugie rozwiązanie nie jest złe. Jednak warto decyzję o tym, w jakiej półce jakości, klasy, ceny Twojego warsztatu chcesz się plasować, tą decyzję warto podjąć świadomie i po prostu robić to konsekwentnie. Bardzo trudno jest, kiedy zaczniesz od niezbyt fajnej jakości, potestujesz prowadzenie warsztatów na jakichś takich słabszych materiałach, niecertyfikowanych materiałach, może czasem uczulających, alergicznych i później będziesz chciała czy chciał wskoczyć na półkę takiej jakości, takiego prowadzenia warsztatów naprawdę na poważnie, takiej właśnie długoterminowej strategii budowania swojej działalności zarobkowej, będzie Ci bardzo trudno zmienić jakieś takie pierwsze wrażenie dotyczące Twoich warsztatów. Także warto sobie to określić na samym początku, żeby tą decyzję podjąć świadomie i nie bać się zaczynać z wysokiego C.
Warto też jasno określić, czy jakiekolwiek materiały mogą w ogóle podlegać modyfikacji lub czy uczestnik na przykład ma prawo wyboru. W moim przypadku to jest wybór koloru włóczki. Czasami nie tak ważna jest ta jakość certyfikowanej 100% wełny z merynosa i to jeszcze z ekologicznych hodowli, co ulubiony, modny aktualnie kolor. Więc warto czasami dać po prostu wybór albo pokazać, jak taka osoba może sobie właśnie kupić ten materiał w innym odcieniu i skorzystać na przykład z naszych rabatów czy zniżek, które mamy w hurtowniach lub sklepach z rękodziełem. Warto również przygotować się na pytania o możliwość przybycia na warsztat z własnymi materiałami. Pomimo że najczęściej ten standard to są materiały zapewniane przez prowadzącego, wielokrotnie spotykałam się z takimi pytaniami. I nawet jeżeli jasno komunikujesz, że materiały są wliczone w cenę warsztatu i zapewnione dla każdego z uczestników, możesz przygotować się, że takie pytania będą padać. I znowu, warto przemyśleć, jaka będzie Twoja odpowiedź. Czy będzie pewnie, możesz przynieść własne, ale cena warsztatu jest taka sama. Pewnie możesz przyjść z własnymi, ale będzie wtedy ta cena dla Ciebie niższa, odejmuje koszt tych materiałów, które normalnie musiałabym zorganizować dla Ciebie sama. Albo nie ma takiej opcji. Nie chcemy, aby ktoś przynosił materiały, które mogłyby być niebezpieczne dla innych uczestników. To ja gwarantuję jakość tych warsztatów poprzez jakość moich materiałów. No i wszystko, co mieści się pomiędzy. Ale znowu potrzebuje to być Twoja przemyślana decyzja. No i kolejny temat, finanse. <laughs> Czyli jeszcze raz o kosztach. <laughs> Po tym, jak określisz cel warsztatów i odpowiesz sobie na pytania, czy to forma po prostu jakiegoś dorobienia do etatu, czy fajnej rozrywki, czy może jednak plan na stałe zarobki i rozwój w zakresie danej techniki rękodzieła, to nie zdawaj się na przeczucia. Warto solidnie zbadać rynek i sprawdzić, czy przypadkiem Twój warsztat nie jest już oferowany przez innych twórców. Wtedy jedyne, co pozostaje, to sprawdzić ceny obowiązujące na rynku i zastanowić się, czy warto konkurować, czy lepiej pomyśleć o nowym scenariuszu, może innym temacie albo innych godzinach prowadzenia warsztatu. Warto też zastanowić się nad wartością, którą chcesz dać potencjalnym uczestnikom i dopiero na tej podstawie wyceniać swój warsztat, bo może się okazać, że potencjalna konkurencja, którą zaobserwujesz na rynku, kiedy po prostu badasz, co wokół ciebie się dzieje, może okazać się Twoim największym sprzymierzeńcem. Może Twój warsztat będzie uzupełniał czyjąś ofertę, może będzie tutaj miejsce na fajną współpracę, może dzięki temu będzie Ci po prostu łatwiej. Ale to nie koniec. Polecam Ci po prostu przekalkulowanie wszystkich kosztów. O tym pisałam wielokrotnie u nas na blogu, czy nagrywałam różne wideo na naszym kanale YouTube'owym, czy tutaj w podcaście.
Mówiłam Ci wielokrotnie o bezlitosnym Excelu. <laughs> Taki arkusz kalkulacyjny po prostu pozwoli Ci przeliczyć wszystkie wydatki, dodać do siebie czas, bardziej namacalne kwoty właśnie tych materiałów, paczek, sali, poczęstunku, dojazdu, parkingu, bo może <laughs> akurat taki będzie potrzebny. Ułatwi Ci po prostu przełożenie i wytyczenie ceny przez pryzmat wszystkich kosztów, które masz i pozwoli Ci po prostu spojrzeć, widzieć to czarno na białym i nie siedzieć w takiej mięciutkiej chmurce niedopowiedzeń. Gwarantuję Ci, że zaskoczy Cię, jak wiele tych kosztów jest, jak te najdrobniejsze kwoty sumarycznie składają się naprawdę na duże koszty warsztatu. I dlaczego profesjonalne warsztaty rękodzieła, jeżeli chcesz to robić na poważnie, latami, rozwijać się w tej karierze, w tej formie zawodu, musi kosztować przyzwoite pieniądze. I warto to zrobić właśnie w takim Excelu. Oczywiście w kursie znowu daję Ci taki Excel, którego sama używam do kalkulacji warsztatów i podpowiadam też, jak sobie radzę z wyceną czasu warsztatowego, ponieważ wiem, że to jest najczęstsze takie wyzwanie, jeżeli chodzi o wycenianie. To ile kosztuje moja godzina, <laughs> tak? Ja mam tutaj swój taki autorski patent, jak to robię, więc też zachęcam Cię, można zaglądać. Na koniec jeszcze taka myśl. Twoja autorska metodologia, Twoja osobowość, fakt, że czujesz, że nie pracujesz poniżej Twoich oczekiwań finansowych, fakt, że warsztaty dają Ci satysfakcję, to wszystko sprawia, że uczestnicy chcą do Ciebie wracać, polecać Cię dalej, chwalić się w social media udziałem w Twoich warsztatach. Pomyśl o tym, zwłaszcza podczas wyceny warsztatu. Pomyśl o tym, że to nie jest sprint, to jest maraton. To nie jest kwestia jednego warsztatu, ale kwestia działalności opartej o warsztaty rękodzieła. Pamiętaj, że za rok lub dwa od ukończenia warsztatu uczestnicy zapamiętają tylko emocje, wrażenia, to czy im się podobało, czy raczej nie. Raczej nie będą pamiętać dokładnej ceny warsztatu. Zadbaj o to, aby ta cena była adekwatna do wartości tego doświadczenia, a wróżę Ci powodzenia z Twoimi warsztatami. Nie zrażaj się, jeżeli czujesz, że to coś nowego, coś, co Cię trochę przeraża, coś, co jest trochę wyjściem z takiej oklepanej strefy komfortu. Ja też czułam te emocje. 8 lat temu, kiedy odwieszałam na kołek pracownię architektury i zaczynałam prowadzić warsztaty szydełkowania, czułam się co najmniej śmieszna. Natomiast to nie przeszkodziło mi w budowaniu kolejnych scenariuszy, budowaniu kolejnych spotkań i dawało mi ciągle przekonanie, że to, co robię, ma sens, że osoby, które przychodzą na te warsztaty, doceniają tą umiejętność tworzenia bezpiecznej przestrzeni wymiany wiedzy, doświadczeń, rozmowy, wylogowania z tempa codzienności i kupy śmiechu przy dzierganiu własnych, trochę koślawych, nierównych szalików i czapek.
Gwarantuję Ci satysfakcję. Jeżeli gdzieś w środku czai się taka myśl, fajnie by było spróbować. Jeżeli w Twojej głowie pojawiają się fantazje, wow, chciałabym kiedyś mieć własną pracownię rękodzieła i tam zapraszać ludzi, by dzielić się tym darem rękodzieła ze światem, pokazywać moją technikę rękodzieła i zarażać tym bakcylem, pozytywnym bakcylem rękodzieła, to zachęcam Cię do tego, aby wskakiwać na oplotki, pisać do mnie bezpośrednio na agnieszka@oplotki.pl ze swoimi pytaniami, wątpliwościami, albo po prostu przeklikać się na naszą stronę i sprawdzić kurs prowadzenia warsztatów rękodzieła. Na pokładzie wielu doświadczonych rękodzielników w najróżniejszych technikach rękodzieła. Spotkania, gdzie dyskutujemy sobie siedząc na Zoomie, dzielimy się swoimi fuck-upami, wpadkami, sytuacjami, które sprawiają, że ta praca jest ekscytująca, ciągle się coś dzieje, ale też wymieniamy się takimi podpowiedziami, jak sobie radzić z trudnymi sytuacjami i jak sprawiać, aby nasze scenariusze warsztatów były jeszcze bardziej interesujące i wartościowe dla naszych uczestników. Gadamy o wycenie, kwestiach księgowych, sposobach na rozliczanie naszych warsztatów i na to, jak skalować tą działalność, aby rzeczywiście była taką pełnoprawną pracą. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz takiego środowiska, aby wzrastać w tym, co robisz, to oczywiście zapraszam Cię do kursu i wszystkie linki znajdziesz tutaj w opisie. Natomiast jeżeli po prostu kochasz warsztaty i chcesz wpaść, odprężyć się, <laughs> podziergać, niezależnie w jakiej technice, to również wskakuj na stronę oplotki.pl, a w zakładce warsztaty znajdziesz kalendarz z aktualnymi wydarzeniami. Jest ich wiele, nie tylko stacjonarnie, ale również w online. Spotykamy się dosyć regularnie i też promujemy warsztaty zaznajomionych rękodzielników, aby rzeczywiście w tym naszym kalendarzu zawsze coś ciekawego się działo. Także jeżeli to coś dla Ciebie, serdecznie zapraszam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Oplotki.